Horsch w tym roku na AgroShow z nietypową premierą, mianowicie z przyczepą do zwózki drewna. Jaki jest zamysł, jeśli chodzi o tą maszynę? Mianowicie może ona zastąpić, zdaniem producenta, pełnoprawnego forwardera. Jest ona faktycznie bardzo bogato wyposażona jak na przyczepę do zwózki. Zacznijmy od zaczepu. Jeśli chodzi o zaczep, jest to oczywiście zaczep łamany. Jest to zaczep, choć na siłownikach to bezpieczny, ponieważ do pozycji transportowej siłowniki się składają, więc w razie nawet uszkodzenia przewodu nie ma ryzyka dla naszego bezpieczeństwa. Idziemy dalej. Widzimy tutaj pakiet oświetlenia LED oczywiście. Kubatura 20 metrów sześciennych, PIRK 20 MP. Ta przyczepa występuje w różnych wariantach. Może być wyposażona w żurawia do aż 20 metrów, co ma ją czynić narzędziem zaawansowanym, które, tak jak wspomniałem, może zastąpić forwarder. Co dalej? Różne warianty, jeśli chodzi o skrzynię. Tutaj mamy oczywiście wersję do zwożenia kłód, czyli grubego drewna. Natomiast mamy też wersję ze skrzynią do zwożenia gałęzi chociażby. Dalej podwozie, oczywiście podwozie typu buggy. I tu mamy też bardzo ciekawą sprawę, mianowicie tak, możemy wybrać wariant bez napędu, z napędem na tylną oś i z napędem na cztery koła. Przyczepa pracuje w standardzie Isobus, dzięki temu między innymi cały system sczytuje prędkość ciągnika i dostosowuje prędkość kół przyczepy do prędkości właśnie ciągnika. Przejdźmy dalej. Wszędzie niemalże lampy LED, mamy bardzo dobre tutaj oświetlenie, mamy tylną kamerę. Wszystkie te elementy są bardzo dobrze zabezpieczone. No spójrzmy chociażby na profil tego zabezpieczenia. Także Horsch AgroShow 2025 i zupełna nowość, przyczepa do zwózki.